Witam, tu onui dwa. Dzisiaj przedstawię swój rekord czasu, w jakim udało mi się wpisać wszystkie państwa świata. Zachęciło mnie do tego rekord Tomasa U czternaście. Najpierw było to sześć pięćdziesiąt sześć, około sześć pięćdziesiąt pięć, teraz to już jest sześć trzydzieści raptem. Mój to jest sześć trzydzieści jeden obecnie, więc po prostu postaram się go pobić. Oficjalnie, żeby było, bo to sześć trzydzieści jeden jest nieoficjalne poza wizją, a to sześć, a teraz chcę po prostu pobić rekord, rekord tak, żeby był oficjalnie już na wizji, a więc start. U S A, Kanada, Meksyk, Bahamy, Kuba, Jama, Jamajka, Haiti, Dominika, Dominikana, Grenada, Barbados, Anti-, Antigua, Trinidad, Saint Lucia, Saint Kitts, Saint Vincent, Gwatemala, Belize, Nicaragua, Salwador, Honduras, Kos-, Kostaryka, Panam-, Panama, Kolumbia, Bra-, Brazylia, Peru, Ekwador, Chile, Argentyna, Boliwia, Boliwia, Urugwaj, Paragwaj, Wenezuela, Wenezuela, Surinam, Gujana, Islandia, Irland-, Irlandia, Hiszpania, Portugalia, Norwegia, Dania, Wielka Brytania, Niemcy, Luksemburg, Holandia, Belgia, Francja, Monako, Andora, San Marino, Włochy, Watykan, Szwajcaria, Liechtenstein, Polska, Szwecja, Szwecja, Norwegia, fu, Finlandia, Rosja, Litwa, Łotwa, Estonia, Białoruś, Ukraina, Mołdawia, Czechy, Słowacja, Słowenia, Rumunia, <clears throat> Węgry, Austria, Serbia, Kos-, Ko-, Kosowo, Grecja, Cypr, Malta, Turcja, Bułgaria, Bośnia, Chorwacja, Macedonia, Czarnogóra i Alba, Albania, Albania, Gruzja, Armenia, Azerbejdżan, Irak, Iran, Syria, Liban, Izrael, Jordan, Jordania, Dania, Kuwejt, Arabia Saudyjska, Jemen, Oman, Katar, Bahrajn, Indie, Nepal, Malediwy, Sri, Sri Lanka, Kazachstan, Chiny, Mongolia, Japonia, Korea Północna, Korea Południowa, Kirgistan, Tadżykistan, Uzbekistan, Turkm, Turkmenis, Turkmenistan, Pakistan, Afganistan, Bhutan, Bangladesz, Birma, Laos, Wietnam, Tajlandia, Kambodża, Singapur, Filipiny, Tajwan, Malezja, Indonezja, Brunei, Timor Wschodni, Wschodni, Papua Nowa Gwinea, Australia, Nowa Zelandia, Mikronezja, Tuvalu, Vanuatu, Vanuatu, Palau, Nauru, Tonga, Kiribati, Wyspy Salomona, Samoa, Wyspy Marshalla, Fidżi, Mali, Mauretanii, Mauretania, Mauritius, Komory, Seszele, Maroko, Libia, Madagaskar, Tunezja, Algieria, Egipt, Sudan, Sudan Południowy, Etiopia, Erytrea, Erytrea, Dżibuti, Wys, Wyspy Świętego Tomasza, Republika Zielonego Przylądka, to, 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 Lesotho, Eswatini, Togo, Ghana, Benin, Burkina Faso, Czad, Gambia, Zambia, Senegal, Gwinea, Gwinea Bissau, Gwinea Równikowa, Republika Środkowoafrykańska, Kenia, Tanzania, Uganda, Ruanda, Burundi, Mozambik, Malawi, Somalia, Botswana, Zimba- Zimbabwe, Angola, Namibia, Kongo, Gabon, Kamerun, Sierra Leone, Liberia. Jest! sześć piętnaście. <laughs> A, trudno, nawet zapomniałem F jedenaście kliknąć. Będzie cały czas ten. Już nawet wywalone. Jest rekord. Git. Dobra. Jest. sześć piętnaście. O, o piętnaście sekund lepiej. Dobra, Tomas. Czas na ciebie. Czas na jeszcze kolejne pół minuty, żebyś ty pobił. Natomiast ja się z wami żegnam. Do następnego i cześć.